Cześć! Z tej strony Paweł z kanału WpWoo. Dzisiaj omówimy układ sekcji w Elementorze. Także moi drodzy, zaczynamy! Jak zwykle wchodzimy sobie w zakładkę strony i klikamy na dowolnej stronie Edytuj w Elementorze. Teraz jeżeli chcemy dodać sekcję, musimy kliknąć tutaj na ten plusik, czyli dodaj nową sekcję. W zależności od tego, ile chcemy kolumn, mamy sobie tutaj na przykład jedną, dwie, trzy, cztery. Mamy tutaj dwie o różnych proporcjach innych. Na razie dodamy sobie dwie równe kolumny. O kolumnach oczywiście też będziemy tutaj mówić, ale to będzie tutaj w kolejnym filmie. Jeżeli już dodaliśmy sekcję, że chcemy ją edytować, klikamy sobie tutaj na te sześć kropeczek, edytuj sekcję. Żeby było łatwiej pewne rzeczy zobrazować, dodamy może tutaj i w jednej kolumnie, i w drugiej nagłówki. Klikamy jeszcze raz sobie sześć kropeczek, czyli dodaj sekcję. Teraz, moi drodzy, tak. Jeżeli chodzi o szerokość treści, możemy zrobić, zrobić pełną szerokość, czyli widzicie, wtedy nam się zmienia tutaj to. Do lewej i do prawej strony ekranu będzie cała treść na całej szerokości. Jeżeli bierzemy opakowanie, możemy sobie tutaj tą szerokość dostosować. Tutaj w tym momencie mamy podaną szerokość w pikselach, czyli na przykład możemy sobie zrobić tysiąc, dajmy na to dwieście pikseli i ta sekcja będzie miała taką tylko szerokość. Następnie możemy tutaj ustalić sobie odległości pomiędzy kolumnami. Mamy oczywiście opcję bez odstępu, wąską, rozszerzoną, szeroko, szerzej. Możemy również wybrać e, opcję własną, możemy czy to w pikselach, czy w procentach, czy tu w ilości procent, jeżeli chodzi o wysokość lub szerokość. Zmieniać to, moi drodzy. Także sami zobaczcie, jak to wygląda. I w tym momencie z jednej i z drugiej strony kolumny mamy odstęp pomiędzy wielkości takiej, jaką sobie tutaj oczywiście ustalimy. Oczywiście to zależy już tylko i wyłącznie od Was. Yy, następnie wysokość. Możemy sobie tutaj opcję wziąć dopasuj do ekranu i wtedy zawsze ta sekcja będzie miała wysokość taką, jaką ma nasz ekran. Możemy sobie ustalić minimalną wysokość, yy, czy to będzie w pikselach, czy view height. Yy, możemy sobie zrobić tak. Jeżeli chodzi o view height, to jest, moi drodzy, tak, jeżeli to jest sto procent view height, to znaczy, że będzie sto procent wysokości. Jeżeli będzie to pięćdziesiąt procent, to będzie to pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt ustawień, to będzie to pięćdziesiąt procent wysokości ekranu. Także to już zależy od nas. Następnie mamy tutaj ustalenie pozycji kolumny. Możemy ją ustalić sobie pośrodku, jak jest obecnie. Możemy sobie zrobić pozycję na górze, możemy zrobić sobie pozycję na dole. Od Was to zależy. Następnie mamy wyrównanie pionowe. Możemy również sobie zrobić tutaj na górze, po środku, na dole, przestrzeń pomiędzy, przestrzeń wokół, przestrzeń równomierną. Ponadto tutaj mamy coś takiego jak przepływ. Już Wam tłumaczę, co to jest. Jeżeli sobie na przykład zrobimy bardzo długi wyraz, oj, przepraszam, jeżeli sobie weźmiemy tutaj bardzo długi wyraz, zrobimy, i go powiększymy. Wychodzi on za ekran i robi nam się tutaj taki pasek, prawda? W tym momencie jeszcze musimy bardziej powiększyć go, bo jak widzę tutaj ekran. O, widzicie? Mamy pasek. I teraz, jeżeli sobie weźmiemy tutaj edycję i przepływ zrobimy ukryty, tego paska nie będzie. Czyli on nam ukrywa ten pasek, który tutaj jest na dole. Yy, powiem tak, no zazwyczaj nie dopuszczamy do takiej sytuacji, ale jeśli się coś takiego nam zdarzy, no oczywiście wtedy możemy sobie tym się posiłkować, moi drodzy. Następnie możemy oczywiście rozciągnąć sekcję, yy, wstawić tag H T M L, w zależności co to jest, czy div, czy zwykły kontener, czy jest to nagłówek, yy, czy jest to stopka, czy jest to główna sekcja, artykuł, sekcja, sekcja boczna lub nawigacja. Powinniśmy tutaj taki tag wybrać, żeby po prostu Google widziało, co to jest na stronie zamieszczone. Następnie mamy tutaj strukturę, czyli możemy sobie jeszcze, yy, według tutaj tej struktury podzielić sobie nasze kolumny, ale o kolumnach, tak jak mówiłem, będzie kolejny film. No i tak naprawdę, jeżeli chodzi o układ sekcji, to by było, moi drodzy, na tyle. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Moi drodzy, mam nadzieję, że Wam się podobało, także kliknijcie łapkę w górę, kliknijcie przycisk subskrybuj, no i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!